Dzień dobry, witam wszystkich w piątek, tym razem nie z łazienki, ale z przestrzeni, którą roboczo nazywam biurem. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj kolejny live dla utkniętych, dzisiaj kolejne słowa motywacji i kop w tyłeczek, tak to nazwijmy, nie bójmy się tego e, tak nazwać, dla, dla tych, którzy czują, że po prostu utknęli. E, dam Wam chwilę, żebyście się zebrali. E, już się osoby pojawiają, dajcie znać, czy widać i czy słychać. Za chwileczkę zaczniemy właściwy live. E, także jeszcze, jeszcze momencik. Kto nie może być na żywo, zawsze będzie mógł odsłuchać tutaj na fanpage'u i na YouTubie film e, wyląduje. E, no i kto subskrybuje, to będzie wiedział, że wylądował tenże live. E, dobrze, okej. Okay. Pierwsze, pierwsza taka teza, która, w którą ja wierzę, którą sprawdziłam, której sama doświadczyłam. Jak nie słuchasz swoich emocji, jak je ignorujesz, jak udajesz, że ich nie ma, to utykasz. W sytuacji, w relacji, w pracy, jak nie słuchasz swoich emocji, to utykasz. Komu z Was zdarzyło się takie czucie, że jest jakaś sytuacja, pojawiają się jakieś emocje i coś w tobie, coś w tobie mówi: odezwij się, powiedz nie, powiedz tak, idź zapytaj, zrób coś. Pojawia się taki głos, który mówi ci wewnętrznie, jak w tej sytuacji masz zareagować. To jest taki wewnętrzny gdzieś z ciebie głos. I, i co ty wtedy robisz? Jeżeli ty nie posłuchałaś emocji, jeżeli ty nie posłuchałaś tego głosu, czyli nie poszłaś za nim i nie zrobiłaś tego, co ten głos do ciebie mówił, no to sytuacja się nie zmieniła. To nic się nie wydarzyło, to zostało wszystko tak, jak jest, no bo ty nie wykonałaś działania, żeby coś się zmieniło. E, dam Ci przykład. E, w sobotę kupuję na stoisku nabiałowym ser, żółty ser. I widzę, że pani daje mi inny ser niż ja chciałam. I mój wewnętrzny głos, jest jakaś emocja, taki, takie zaskoczenie, ojej, to jest chyba nie to, co ja chciałam. I przychodzi taki wewnętrzny głos, który mówi, zwróć jej na to uwagę.
I pojawia się lęk, że co będzie, jak ja jej zwrócę uwagę. I teraz jeżeli ja nie pójdę za tym wewnętrznym głosem, za tym niepokojem, i jeżeli ja nie zauważę tego mojego lęku, zepchnę go do podświadomości, e, zrobię coś, żeby odwrócić swoją uwagę od niego, to ja się nie odezwę i sytuacja się nie zmieni. Czyli ja dostanę to, czego nie chciałam. I teraz wyobraźcie sobie sytuację, że ja zwróciłam Pani uwagę. Pani oczywiście udała, że no, coś się pomyliło. Nie, że ona, tylko coś się pomyliło. Po czym, słuchajcie, dostałam już właściwy ser, przy czym skasowała mi nie ten ser, który miała mi skasować, czyli nabiła mi kompletnie inną cenę. I ja znowu mam ten sam głos, który mówi, że trzeba jej zwrócić uwagę. I jeżeli ja za nim nie pójdę, bo zatrzymają mnie emocje, em, i ja je zepchnę, i ja się odwrócę, i ja tego nie zauważę, to sytuacja się nie zmieni. Czyli ja dostanę nie to, co chciałam i zapłacę nie tyle, ile ja powinnam była zapłacić. I gdzie tutaj jest utknięcie? No jest to typowe zachowanie dziecka, które boi się pani, która ma lat około sześćdziesięciu, a ja mam trochę mniej, ale umówmy się, że nie jestem nastolatką, więc um, ja mogę utknąć, jeżeli ja z tym nic nie zrobię, to ja utknę w zachowaniu dziecięcym, mimo że już jestem dorosła. Jeżeli ja nie przetrenuję tego pójścia za tym wewnętrznym głosem, jeżeli ja nie przetrenuję tego sta- stawiania się i stawania do emocji, no to ja utknę w moim dziecku, to ja utknę w takiej postawie dziecka. I tak to się dzieje, ponieważ ja nie byłam uważna, nie słuchałam moich emocji. Odwracałam się od nich, nie chciałam ich czuć, nie chciałam ich przyjąć, nie chciałam ich wziąć pod pachę, nie chciałam wziąć mojego lęku i zwrócić pani uwagę, czyli stawić się do tej sytuacji jak dorosły. Ja na szczęście to mm, zrobiłam, ale to jest coś, czego ja się też uczyłam przez lata, żeby nie utykać w swoim, w takiej postawie dziecka, tylko stawać w postawie dorosłego i zmieniać sytuację i iść do przodu. I my mamy, słuchajcie, taki głos, który nam mówi, co my mamy zrobić, co my powinniśmy zrobić, ale ta powinność nie idzie z głowy, że trzeba, muszę, wypada, tylko ta powinność już jest tak mocna, że ona wychodzi z naszego chcę. I my mamy taki głos, który nam o tym mówi, ale my go ignorujemy, bo nie chcemy się stawić do emocji. Tak się boimy emocji, które To wyobrażenie tego działania, że ja bym miała pójść za tym głosem, który mi mówi, wyjdź z tej relacji, odezwij się, zmień pracę, przeprowadź się. Ten głos wywołuje w nas takie emocje, my się nie chcemy do tego stawić i w związku z tym nic nie robimy i utykamy w danej sytuacji, w danej postawie, w danej relacji. Potrafimy latami ignorować ten głos w głowie i ten głos serducha, bo nie chcemy się stawić do emocji. Dajcie znać, czy macie takie sytuacje i czy macie tego typu doświadczenia. Jestem przekonana, że mamy tego absolutnie na pęczki codziennie, codziennie, codziennie. Um, no dobrze. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. Zadano mi pytanie, ponieważ na poprzednim live'ie, było to bodajże we wtorek czy w poniedziałek, um, powiedziałam, że trzeba działać. A w swoim e-booku napisałam, że w emocjach nie działamy. I miałam sesję z klientką i ona mi, weź mi to wytłumacz, bo ja nie bardzo rozumiem. To znaczy mam emocje czuć i nie działać, czy mam emocje czuć i działać? Okej? No bo mówiłam na live'ie, że to właśnie trzeba się stawić do emocji, wejść w tunel emocji i zrobić krok do przodu i czuć te emocje i robić te kroki do przodu, tak? Czyli bierzemy lęk pod pachę i idziemy i robimy. A więc teraz chcę to wyjaśnić i wrócę też do tego przykładu z tym kupowaniem sera, ok? Posłuchajcie, emocje nie są linią ciągłą, one nie są konstans, ok? Emocje mają swój początek, jakby rosną, osiągają swój szczyt i opadają. I teraz Ty już od samego początku czujesz, kiedy rosną w Tobie emocje. I teraz na samym szczycie, kiedy jest w Tobie bardzo dużo emocji, logiczne myślenie nie działa. Odlatuje w kosmos, to jest proces fizjologiczny, całkowicie naturalny, z tym nie walczymy, bo to po prostu tak jest. W związku z tym na szczycie emocji, kiedy ja już naprawdę czuję ogromne emocje i mną telepie i ręce mi się trzęsą, i żołądek mi się zaciska, i gardło mi się zaciska i po prostu prawie odlatuję ja sama w kosmos, to tam oczywiście na tym szczycie emocji nie działamy, bo nie mamy logiki, bo nie wspiera nas nasza logiczna część, ale mamy jeszcze dwa punkty, czyli mamy kiedy te emocje rosną i kiedy te emocje już odrobinę opadną, że nasza część logiczna zacznie powoli pracować. I teraz To, co my robimy, to my zakładamy, że ja będę działać, jak nie będę czuła lęku, a będę czuła tylko odwagę. No to sorry, to tak nie działa, ponieważ odwaga również ma, rośnie, ma swój szczyt i opada, więc nie jest czymś ciągłym, nie jest jakimś po prostu konstans. Masz jeszcze dwa punkty, początek i koniec. I ty dobrze wiesz, kiedy lęk narasta, kiedy osiąga swój szczyt i kiedy opada. Jeżeli siebie obserwujesz, jeżeli siebie znasz, to wiesz, jak to u ciebie przebiega. I na szczycie emocji, na tym punkcie najwyższym, oczywiście, że nie działamy. Tam się zatrzymujemy, tam oddychamy, tam czujemy swoje ciało, bo tam nie ma logiki. Ale popatrz, co się dzieje dalej. Kiedy już odrobinę żeśmy się ugruntowali, przecież emocje to jest energia, więc ona nie będzie cały czas na tak wysokim poziomie, bo byśmy tego nie wytrzymali. Taka energia by nas zabiła fizycznie. W związku z tym ona musi opaść, musi być faza spoczynku. W związku z tym, kiedy ty już czujesz, że twój lęk opada, tak, i już jest trochę lepiej, no to naszym nawykowym działaniem jest jeszcze czuję lęk, jeszcze się boję, to ja nic nie zrobię, to lepiej nie. Rozumiesz, już po prostu fala opadła, już trochę się ogarnęłaś i liczysz na to, że lęk minie i ty wtedy pójdziesz do działania. No nie. Lęk będzie zawsze w tobie, ponieważ mamy zawsze w sobie emocje. Tylko jego poziom jest niski albo bardzo niski. I czasami taki, że po prostu nie zwracasz na to uwagi. Ok? Ale przecież jak twój lęk opadnie, to on znowu będzie jakaś sytuacja, jakiś bodziec, że fuch, znowu pójdzie za chwilę do góry. I tak możesz sobie czekać w nieskończoność, aż będę w fantastycznej kondycji emocjonalnej, nie będę czuła lęku i wtedy ruszę do działania. No to, to powodzenia. To weź sobie stołeczek i usiądź, bo jeszcze będziesz długo czekać. Ok? Kiedy czujesz, że już największa fala lęku opadła i ty dobrze słyszysz już ten głos, bo jak jesteś na fali emocji lęku, frustracji, złości, to, to, to nie ma logiki. To twój głos krzyczy, ochrzań go, obraź się, pokaż mu faka, wycofaj się, yy, uciekaj, tak? Twój głos kompletnie jest nieracjonalny. Ale kiedy emocje opadają i znowu logika wraca do ciebie, to ty słyszysz ten głos, który mówi: odezwij się, powiedz coś, podejmij decyzję, zrób coś. I ty nie możesz czekać, aż ty już nie będziesz w ogóle czuła lęku. Tylko ty musisz, jak on już jest niżej, jak on już jest mniejszy, to wtedy go bierzesz I robisz, i mówisz, i działasz, i podejmujesz decyzję. I wchodzisz w ten tunel emocji. Czy to ma dla Was sens, co mówię? Czy mówię to wystarczająco obrazowo? Tak samo jak Ty czujesz, że lęk łów rośnie, tak? I za chwilę Cię zablokuje. No to jak Ty jesteś uważna i czujesz, że on rośnie i słyszysz ten głos, który mówi odezwij się, no to Ty się wtedy bierzesz ten lęk i zaczynasz się odzywać. I wchodzisz w tunel emocji i kiedy Twój lęk jest na samym szczycie, to milkniesz. Idziesz do siebie, czujesz swoje ciało, czujesz, jak ci się telepie, czujesz, jak ci się zaciska, a ty nic nie robisz, tylko oddychasz, oddychasz, oddychasz i jesteś uważna, i jesteś uważna i fala lęku, fala emocji znowu zacznie opadać. Bo to jest fala, bo to jest sinusoida, to nie jest nic na stałym poziomie. I dzięki temu, kiedy wchodzisz, jak emocje narastają, bierzesz ją i działasz, to jakby wchodzisz w tunel emocji. Kiedy już, już ci lekko opadły emocje, już jest trochę więcej logiki, bierzesz je pod pachę i wchodzisz z tą emocją w dane wydarzenie, w tunel emocji i tam, jak jesteś już w tym tunelu emocji, jest jakiś kolejny bodziec i znowu ci się emocje, tak? Po, znowu po prostu one idą do góry, ale ty już jesteś w działaniu, ty już poszłaś, ty już zrobiłaś krok, ty już powiedziałaś, ty już podjęłaś decyzję, już się toczy ta kulka twojego życia, tak? I nagle czujesz, że wow, że zrobiłaś krok, a jak zrobisz krok, to jest trochę więcej odwagi, bo już zrobiłam krok, okej? Bo, bo, bo już poszłam. No to jak już poszłam chociaż krok, to może zrobię jeszcze następny. I kiedy jesteś w tunelu emocji i w tunelu wydarzenia i widzisz, że znowu emocje narastają, bo głowa coś po prostu opowiedziała, wymyśliła i cię tam przestraszyła, to się zatrzymaj, to oddychaj, to spokojnie, bo to jest sinusoida. I jak znowu opadnie lęk, frustracja i złość, to znowu idziesz, to znowu idziesz i tak krok za krokiem i przejdziesz. Ale nie utknęłaś, okej? Tylko ty musisz słuchać emocji, bo one mają dla ciebie jakąś informację. A jak ty ją całe lata ignorujesz, bo jesteś z gościem, przy którym już nie jest ci dobrze, albo jesteś w robocie, która ci się uszami wylewa i chodzisz sfrustrowana i ty nic z tym nie robisz, no to czujesz się utknięta. I dla mnie to jest oczywisty znak, że twoje emocje dawały ci od tygodni, od miesięcy, od lat, pukały do ciebie, a ty po prostu nie otwierałaś drzwi, a ty je ignorowałaś. No i teraz właśnie utknęłaś. I, i płaczesz. No to sorry.
To już nie wiem, co mam powiedzieć, tak? <clears throat> więc, więc tak to działa, ok? To, co ważne, <clears throat> to, co my robimy z emocjami, to to jest to, <clears throat> że my myślimy, że one znikną. One będą w tobie zawsze. To jest to, że jak one przychodzą, to my albo odwracamy głowę, nie patrzę, albo racjonalizujemy, że to jeszcze nie ten czas, to jeszcze nie ten moment, jeszcze nie mam na tyle odwagi, jeszcze się boję, jeszcze nie jestem przygotowana, jeszcze nie umiem tyle. I wymyślamy powody, czyli racjonalizujemy, dlaczego jeszcze nie mam zrobić kroku do przodu, biorąc tę moją emocję pod pachę. Pamiętaj, że racjonalizacja nie występuje na poziomie szczytu emocji, bo tam nie ma racjonalizacji, nie ma, nie ma, nie ma umysłu racjonalnego, tak? Więc my sobie tak gadamy, jak czujemy taki delikatny poziom stresu, taki delikatny poziom lęku, taki delikatny poziom e, złości i kiedy mamy jeszcze racjonalnie w sobie odwagę, żeby puch, zadziałać, to my sobie zracjonalizujemy, żeby nie zadziałać. A nuż mi się podniesie poziom emocji i co ja wtedy zrobię? Nic. Po prostu poczujesz podniesiony poziom emocji. I tyle, ok? Więc yy, udajemy, że nie ma, racjonalizujemy, yy, albo prosimy o wsparcie. I tutaj jedna z uczestniczek yy, warsztatu online, który się toczy, yy, bardzo pięknie to pokazała, w komentarzu opisała swoją sytuację. Mianowicie wsparcie może być a, zalepianiem emocji, a może być również pomocą w przeżyciu emocji. Tylko to jest kwestia świadomości, po co jest mi to wsparcie. Ponieważ ona pisze tak, jak ja się czuję samotna, to ja proszę o wsparcie. Aha. I możemy tak samo powiedzieć, jak ja się boję, to ja proszę o wsparcie. Jak ja czuję złość, to ja proszę o wsparcie. Jak ja czuję niemoc, to ja proszę o wsparcie. Tu możemy sobie podłożyć każdą emocję. Tylko teraz pytanie, co ma mi to wsparcie dać? Bo jeżeli ja proszę o wsparcie po to, żeby móc poczuć w pełni samotność, smutek, żal, wstyd, złość, żebym ja się czuła bezpiecznie, jak ktoś będzie obok, kiedy ja będę czuć, jak te emocje we mnie pracują, to to jest wsparcie, którego potrzebujemy. Okay? Czyli ja stoję przed moim tunelem I mówię, Kaśka, pomóż mi, wesprzyj mnie, tak? I Kaśka po prostu ze mną jest. I Kaśka mówi, oddychaj, poczuj stopy, poczuj dupkę, poczuj ręce, co ci się dzieje, jak ci się to dzieje, oddychaj, jestem z tobą, widzę cię, kocham cię. I ja mogę wtedy czuć moje emocje. Ale my bardzo często prosimy o wsparcie po to, żeby odwrócić uwagę od emocji. Czyli jak ja się czuję samotna, to ja zadzwonię do Kaśki, żebyśmy poszły do kina. Będę oglądać film i już nie będę czuła samotności. Albo jak ja się boję, to ja zadzwonię do Basi i ja powiem Basi, że ja się boję. Basia mi powie, a nie ma się czego bać. Opowie mi o swoich kłopotach, opowie mi o swoich problemach. I nagle ja odsunę swoją świadomość od tej emocji, od tego, co czuję. Po prostu pójdę patrzeć na coś innego, a nie będę patrzeć w siebie. I sorry, ale to już nie jest to wsparcie, które pozwala nam ruszyć do przodu z utknięcia. Okay? To jest wsparcie, które pomaga nam odwrócić uwagę od tego, co jest dla mnie trudne. Od tego, czego nie chcę poczuć w pełni. To odwraca moją uwagę od tego yy, posłuchania tego głosu, co ja mam zrobić. Bo ten głos w tobie wie, ale ty nie chcesz tego słuchać. Ty się tak boisz posłuchać tego głosu, że lepiej sobie zawołać e, Basię, Kasię, Marysię e, albo Franka, żeby po prostu nie słyszeć tego głosu. No i ten głos ucicha, no bo, bo go nie chcesz słuchać, tak? No to robisz sobie zalepkę, zaślepkę i stoisz przed tunelem. A potem Basia, Kasia, Marysia i Franek wychodzą i jest trochę lepiej, tak? Bo uwaga została odwrócona. Do następnego razu. <clears throat> Jak będzie bodziec, no to znowu przyjdzie głos i powie, że warto, żebyś już coś powiedziała, zrobiła, zdecydowała. I znowu sobie zawołasz kolegów i stoisz. A życie płynie. A dzień za dniem płynie, a miesiące płyną, a lata płyną. I wiesz, co sobie powiesz na końcu? Teraz już jestem za stara. Teraz to już w moim wieku to już tylko siedzieć na kanapie i oglądać M jak marskość. A to jeszcze trochę potrwa, bo oni kręcą dużo tych odcinków. Także jest co robić, no. Jest co robić. Pamiętaj o, że na przykład oglądanie seriali, włączanie sobie zagłuszaczy wszelakich. Jak często, jak jesteś poddenerwowana, sięgasz na Facebooka i scrollujesz. Jak często, kiedy jesteś sama w domu, jest cisza wokół ciebie, włączasz telewizor, żeby coś grało. To jest zagłuszacz, bo ty nie chcesz czuć tego, co jest tutaj.
I, i nie chcesz posłuchać tego głosu, który ci mówi, co, co warto, żebyś ty zrobiła, żebyś wyszła z tego utknięcia. Albo sobie zajęcie znajdziesz jakieś, tak, a to tutaj napiszesz, tamtej odpowiesz, do psia psiuły zadzwonisz, telewizorek włączysz, radyjko, tak, i już. I nie słyszysz. I zagłuszasz. No i stoisz i utykasz. Ok? Ech. Dobrze. Patrzysz na kartkę. Co mogę Wam powiedzieć? Ale już chyba powiedziałam wszystko w tym temacie. Jestem ciekawa, jak to z Wami rezonuje. Jestem ciekawa, co odkryłyście w sobie i jak bardzo nie chcecie się spotkać ze swoimi emocjami. Wszystkie osoby, wszystkie, które czują, że gdziekolwiek, w jakikolwiek sposób utknęły, jak masz takie poczucie, że utknęłaś i nie idziesz do przodu, to ja Ci mówię, że nie chcesz się spotkać z emocjami, bo Ty dokładnie wiesz, co masz zrobić. I Ty dokładnie wiesz, jaki powinien być Twój ruch. Następny, żeby wyjść. Ty wiesz, jaki to ma być ruch, który Cię wyciągnie z utknięcia. Ale tak się bardzo boisz, co będzie potem, że stoisz. Ok? I stoisz. No. Dobrze. Yy, moi drodzy, moje drogie, bo chyba same panie póki co nas oglądają, mnie oglądają na żywo. Jakbyście chciały troszkę więcej o emocjach, to wrzucę Wam linka do mojego e-booka yy, o emocjach, właśnie o tej sinusoidzie, właśnie o tym wulkanie, o tym, co się robi na początku, kiedy emocje rosną, o tym, co się robi na końcu, o tym, czego się nie robi w emocjach i w ogóle czym są emocje dla wszystkich, którzy utknęli. Jest to lektura obowiązkowa, żeby w ogóle wiedzieć, co się we mnie dzieje i skąd to utknięcie i dlaczego ja mam czuć emocje i po co one mi są. Także zaraz Wam wrzucę linka do, no, do tego e-booka, bo warto go przeczytać i ćwiczyć czucie emocji. Dobrze, jak macie jakieś pytania, śmiało zadawajcie, będę odpowiadać. No i co, już życzę Wam dobrego weekendu, mój się zaczyna za chwilę, także będę się relaksować. Ściskam serdecznie, do zobaczenia wkrótce. Pa!